Żelazny cud Oto Melara, który zmienił wojnę na morzu. Był rok sześćdziesiąty trzeci, kiedy włoscy inżynierowie z firmy Oto Melara postanowili rzucić wyzwanie całemu światu. W epoce, w której rakiety zaczynały panować na morzach, a marynarki wielkich mocarstw stawiały na gigantyczne działa kalibru sto dwadzieścia siedem milimetrów lub nawet większe, nagle z małej włoskiej stoczni wyszła broń, która miała wstrząsnąć całym układem sił. Wyglądała niepozornie, jakby była tylko dodatkowym wsparciem dla większych systemów. A jednak potrafiła wypluć tyle stali w ciągu jednej minuty, że przeciwnik nie miał żadnych szans na reakcję. To nie była tylko kolejna armata. To był symbol włoskiej odwagi technologicznej, która miała sprawić, że okręty każdego rozmiaru dostaną nową duszę. Pierwsza wersja, nazwana Compact, powstała z myślą o fregatach i korwetach, które nie mogły pomieścić ciężkich wież artyleryjskich. Włosi udowodnili, że mniejsze nie znaczy słabsze. Ich dzieło strzelało szybciej niż jakakolwiek konkurencja, a do tego miało możliwość wykorzystywania różnych rodzajów amunicji, od przeciwlotniczej po burzącą. Co więcej, całość była chłodzona wodą, miała wymienną lufę i futurystyczną włókno-szklaną osłonę, która nadawała jej wygląd wyprzedzający epokę. Jednak historia nie była pozbawiona dramatów. Testy pokazały, że przy pełnej szybkostrzelności armata potrafiła dosłownie sama siebie zniszczyć. Pękające elementy, problemy z celnością i drgania tak silne, że trafienie w cel oddalony o kilkaset metrów było prawdziwą loterią. Inżynierowie mówili pół żartem, pół serio, że stworzyli broń, która mogła zatopić okręt, ale równie dobrze mogła wysadzić w powietrze własną wieżę. To była mieszanka geniuszu i ryzyka, która trzymała dowódców w napięciu. A mimo to świat patrzył z zachwytem. Już pierwsze wersje Compact trafiły do kilkunastu marynarek, które dostrzegły w nich ogromny potencjał. Była szybka, stosunkowo lekka i dawała okrętom możliwość obrony przed atakami lotniczymi czy rakietowymi. Każdy strzał brzmiał jak obietnica, że nawet najmniejszy patrolowiec mógłby nagle zamienić się w groźnego drapieżnika. Jednak to dopiero początek. Włosi wiedzieli, że jeśli chcą zdominować światowe rynki i wprowadzić swoją broń do historii, muszą pójść o krok dalej. Z Compacta miało narodzić się coś, co wstrząśnie całą zimnowojenną równowagą sił. I w kolejnych latach wydarzyło się coś, co sprawiło, że marynarki największych potęg zaczęły z niepokojem śledzić każdy ruch Oto Melara. Compact miał być cudowną bronią, ale szybko okazało się, że cud może zamienić się w koszmar. Gdy włoscy inżynierowie odpalali pierwsze długie serie, wieża zaczynała drżeć niczym podczas trzęsienia ziemi, a elementy mechanizmu pękały jak szkło.
Przy osiemdziesięciu pięciu strzałach na minutę system praktycznie sam siebie rozrywał, a o utrzymaniu skupienia ognia na małym celu można było tylko pomarzyć. To nie była zwykła usterka. To była kompromitacja, która mogła zakończyć całą historię jeszcze zanim naprawdę się zaczęła. Jednak Oto Melara nie poddała się. Zamiast odłożyć projekt do archiwum, Włosi potraktowali problem jako wyzwanie. Poprawiali chłodzenie, wzmacniali lufę, eksperymentowali z układem podajnika amunicji. Każda porażka na poligonie była okazją do kolejnej poprawki i właśnie ta obsesyjna determinacja sprawiła, że marynarki różnych krajów zaczęły interesować się włoskim projektem. Nawet jeśli Compact nie był jeszcze perfekcyjny, to dawał coś, czego nie dawała konkurencja. Możliwość zainstalowania silnej, szybkostrzelnej broni na stosunkowo niewielkim okręcie. Pierwsze kontrakty posypały się lawinowo. Hiszpania, Grecja, Niemcy, później kolejne kraje. Nawet ci, którzy wcześniej patrzyli z pobłażliwym uśmiechem, nagle zauważyli, że mała armata z La Spezia ma potencjał zmienić reguły gry. Okręty patrolowe i fregaty zyskiwały zęby, których wcześniej nie miały. Każdy dowódca wiedział, że teraz nawet szybki atak z powietrza może zostać odparty serią ognia z trzycyfrową prędkością. Ale we włoskich biurach konstrukcyjnych wciąż panowało napięcie. Compact, mimo sukcesów eksportowych, miał swoje granice. Świat wchodził w erę rakiet przeciwokrętowych, które leciały tuż nad powierzchnią fal i uderzały w burty z prędkością nie do zatrzymania. Włosi rozumieli, że jeśli nie stworzą jeszcze szybszej, bardziej precyzyjnej wersji, Compact wkrótce stanie się reliktem i wtedy narodziła się idea Super Rapid. Jeszcze większa szybkostrzelność, jeszcze dokładniejsze prowadzenie ognia, jeszcze mocniejsza konstrukcja zdolna wytrzymać szaleńcze tempo walki. To miała być broń, która nie tylko obroni okręt przed rakietą, ale także zrobi to w ostatnich sekundach, kiedy wszystko zależy od błyskawicznej reakcji. Marynarki świata czekały, czy Włosi rzeczywiście odważą się rzucić wyzwanie takim gigantom jak U S A czy Z S R R. Kiedy pierwsze prototypy Super Rapid zaczęły ryczeć na poligonach, nikt już nie miał wątpliwości, że oto nadchodzi nowa era morskiej artylerii. Kiedy świat po raz pierwszy usłyszał o Super Rapid, wielu nie chciało wierzyć w liczby podawane przez Oto Melara. sto dwadzieścia strzałów na minutę. To brzmiało jak szaleństwo. Jak można było kontrolować taką lawinę ognia bez rozpadnięcia się całego mechanizmu? A jednak Włosi udowodnili, że niemożliwe to tylko słowo. Zmienili system podawania amunicji, przeprojektowali ruchome elementy tak, by były lżejsze i mniej podatne na wibracje, a tam, gdzie stal nie dawała rady, sięgnęli po tytan. Wieża nabrała nowej siły, a w testach pokazywała celność, która wprawiała obserwatorów w osłupienie.
Super Rapid nie był tylko poprawioną wersją Compact. On całkowicie go zdeklasował. Tam, gdzie wcześniejsza armata miała problemy z długimi seriami, nowa konstrukcja mogła prowadzić ogień nieprzerwanie, zmieniając rodzaje amunicji w locie. Mogła razić cele powietrzne, morskie, a nawet wspierać wojska na lądzie. Żaden inny system tego kalibru nie dawał takiej elastyczności. Marynarze, którzy mieli okazję stanąć obok tej bestii, mówili o uczuciu, jakby cały okręt zamieniał się w żywą maszynę wojenną. Strzał za strzałem, huk odbijający się od stalowych burt i świadomość, że rakieta czy samolot przeciwnika mogą zostać rozerwane w ułamku sekundy. Dowódcy czuli, że dostali do ręki tarczę, która potrafiła obronić nawet w najbardziej krytycznej sytuacji. Włosi od razu pokazali światu, że Super Rapid jest nie tylko szybszy, ale też znacznie bardziej wytrzymały. Wieża wytrzymywała dwukrotnie większe przeciążenia ciśnieniowe niż Compact, a jej pancerz zaprojektowano tak, by odbijał fale radarowe i utrudniał wykrycie. To nie była już tylko armata. To był inteligentny system broni przyszłości ukryty w kompaktowej sylwetce. Kiedy pierwsze okręty włoskiej floty wyszły w morze z Super Rapid na pokładzie, rywale zamarli. Marynarka Stanów Zjednoczonych i Z S R R musiały przyznać, że Włosi wyprzedzili ich w dziedzinie, w której do tej pory czuli się panami. Plotki głosiły, że podczas jednych z testów Super Rapid zniszczył dron rakietowy szybciej, niż zdążyły zareagować systemy obronne obserwujących go konkurentów. Ale to wcale nie był koniec. Włoscy inżynierowie mieli w zanadrzu coś jeszcze bardziej futurystycznego. Pociski DART i cały system Strales, które sprawiły, że Super Rapid zmienił się z armaty w prawdziwego łowcę rakiet. Kiedy Super Rapid udowodnił swoją przewagę w szybkostrzelności, Włosi postanowili zrobić coś, co brzmiało jak science fiction. Stworzyć pociski zdolne samodzielnie manewrować w locie i polować na rakiety przeciwnika. Tak narodził się system Strales, a wraz z nim amunicja DART, dynamiczna, aktywna, radiowo sterowana trajektoria. To nie były zwykłe pociski, które leciały tam, gdzie skierowała je lufa. Każdy z nich mógł otrzymywać w locie dane z radaru i zmieniać tor, by dogonić i zniszczyć cel poruszający się tuż nad taflą wody. Wyobraź sobie sytuację. Na radarze pojawia się szybka rakieta przeciwokrętowa, lecąca tuż nad falami, zbliżająca się z prędkością kilkuset kilometrów na godzinę. Załoga wie, że ma zaledwie kilka sekund, by zareagować. Wtedy wieża Super Rapid otwiera ogień, a kolejne darty wyskakują z lufy niczym strzały z łuku. Ale zamiast prostoliniowo gnać przed siebie, zaczynają skręcać, manewrować i podążać za ofiarą. Radiofalowy system sterowania dostarcza im informacji w czasie rzeczywistym, a każdy pocisk zachowuje się jak miniaturowy drapieżnik.
Rakieta przeciwnika w końcu uderza w ścianę odłamków i rozpada się w powietrzu, zanim zbliży się na odległość tysiąca metrów od okrętu. To był przełom. System Strales dawał marynarkom coś, czego nie miały nawet najpotężniejsze floty świata. Wewnętrzną obronę ostatniej szansy, zdolną powstrzymać nawet kilka nadlatujących rakiet naraz. Włosi stworzyli tarczę, której skuteczność szacowano na możliwość zniszczenia czterech rakiet poddźwiękowych lecących równocześnie, z różnych kierunków, zanim którakolwiek z nich dotknie celu. Dla marynarzy oznaczało to jedno: nocne patrole w wąskich cieśninach, ćwiczenia z sojusznikami czy rejsy w rejonach zagrożonych piractwem przestały być tak nerwowe. Wiedzieli, że mają nad sobą anioła stróża w postaci armaty, która strzelała szybciej niż mrugnięcie oka, a jej pociski myślały w locie. Strales i DART zmieniły Super Rapid w broń przyszłości, ale inżynierowie nie spoczęli na laurach. Kolejny krok był równie zaskakujący. Stworzenie lekkiej, nadbudówkowej wersji armaty nazwanej Sovraponte. Sovraponte. To słowo zaczęło elektryzować marynarzy na całym świecie. Włosi znów zaskoczyli. Po sukcesie Super Rapid ktoś mógłby pomyśleć, że Oto Melara osiągnęła już szczyt, ale wtedy inżynierowie pokazali światu wersję lżejszą, łatwiejszą w instalacji i gotową do walki bez konieczności przebudowy całego okrętu. Sovraponte oznaczało dosłownie ponad pokładem i tak właśnie wyglądał montaż tej wersji. Zamiast ciąć kadłub i prowadzić skomplikowane prace stoczniowe, wystarczyło osadzić wieżę na nadbudówce, jakby ktoś po prostu dołożył dodatkowego drapieżnika na dach statku. Była lżejsza o trzydzieści do czterdziestu procent od Super Rapid, co czyniło ją idealnym rozwiązaniem dla mniejszych jednostek patrolowych i okrętów klasy korweta. Amunicja, siedemdziesiąt sześć gotowych do strzału pocisków, była dostępna od razu, bez skomplikowanych systemów podawania. To oznaczało, że w sytuacji zagrożenia Sovraponte mogła otworzyć ogień niemal natychmiast, zmieniając zwykły patrolowiec w zabójcze narzędzie walki. Pierwszym okrętem, który otrzymał tę nową wersję, był włoski patrolowiec klasy Thaon di Revel. Obraz wieży Sovraponte ustawionej nad hangarem śmigłowca wywołał poruszenie w branży. Krytycy twierdzili, że lekka armata nigdy nie zdoła konkurować z ciężkimi systemami obrony, ale pierwsze testy na morzu rozwiały wątpliwości. Sovraponte strzelała równie szybko, równie celnie, a jej prostota instalacji sprawiła, że nawet mniejsze floty zaczęły rozważać zakup. To właśnie dzięki Sovraponte każde państwo mogło w relatywnie krótkim czasie zamienić swoje jednostki patrolowe w okręty, zdolne odpierać ataki rakietowe czy powietrzne. Nagle okazało się, że nawet mały kraj z kilkoma korwetami mógł posiadać obronę na poziomie, który wcześniej był domeną potęg.
Dla marynarzy to była prawdziwa rewolucja. Wchodzili na pokład jednostki, która jeszcze wczoraj była zwykłym patrolowcem, a dziś stała się pełnoprawnym myśliwym na morzu, gotowym zmierzyć się z każdym przeciwnikiem. A jednak to nie koniec historii. Włosi przygotowali coś, co miało sprawić, że zarówno Compact Super Rapid, jak i Sovraponte wyglądały jak etapy drogi do absolutnej perfekcji. Nadchodziła era pocisków o zwiększonym zasięgu i możliwości rażenia celów oddalonych nawet o dwadzieścia kilometrów. Super Rapid udowodnił już, że potrafi zniszczyć rakiety i samoloty, ale Włosi nie chcieli zatrzymać się na roli obronnej. Wprowadzili amunicję, która zmieniła tę armatę w narzędzie ataku dalekiego zasięgu. Pociski E G R M, Extended Range Guided Munitions, były odpowiedzią na pytanie, czy siedemdziesiąt sześć milimetrów może zastąpić ciężkie działa. Okazało się, że tak. Dzięki nowym technologiom te niewielkie pociski mogły sięgać nawet dwudziestu kilometrów, rażąc cele nawodne i lądowe z niespotykaną dotąd precyzją. Do tego dochodziła amunicja przedfragmentacyjna idealna przeciwko nisko lecącym rakietom oraz przeciwpancerna, zdolna przebić burty mniejszych okrętów czy umocnienia na brzegu. Armatę, która początkowo miała być kompaktowym wsparciem, przemieniono w broń, której uniwersalność mogła zawstydzić systemy o znacznie większym kalibrze. Marynarze wspominali pierwsze testy dalekosiężnych pocisków jak widowisko z innej epoki. Strzał, chwila ciszy i nagle, wiele kilometrów dalej, eksplozja na powierzchni morza dokładnie tam, gdzie wskazywał radar. Dla dowódców oznaczało to, że nawet średnia fregata uzbrojona w Super Rapid mogła prowadzić skuteczny ostrzał celów, do których wcześniej potrzebowano ciężkich jednostek z armatami kalibru sto dwadzieścia siedem milimetrów. To była prawdziwa rewolucja w sztuce wojny morskiej. Włosi pokazali światu, że mniejsza armata może zastąpić większą, jeśli da się jej odpowiednią amunicję. Dzięki E G R M i pozostałym rodzajom pocisków Super Rapid mógł walczyć praktycznie z każdym przeciwnikiem. Od rakiet i samolotów, przez szybkie łodzie szturmowe aż po cele lądowe. Ale najważniejsze było to, że wszystko to dało się zrobić błyskawicznie. System mógł przełączać typy pocisków w trakcie strzelania, nie przerywając ognia. To znaczyło, że w jednej chwili mógł zestrzeliwać rakiety, a w następnej niszczyć wrogą jednostkę na powierzchni morza. Jednak prawdziwy pokaz mocy dopiero nadchodził. W siódmej części historii marynarze po raz pierwszy staną twarzą w twarz z testami, podczas których Super Rapid musiał zniszczyć kilka nadlatujących rakiet jednocześnie. To był moment, w którym świat zobaczył, że ta armata może być ostatnią linią obrony i że nie zawodzi. To był test, który mógł zaważyć na przyszłości całego programu. Włoska marynarka wystawiła Super Rapid na najtrudniejsze możliwe zadanie. Cztery rakiety poddźwiękowe wystrzelone jednocześnie z różnych kierunków, lecące tuż nad taflą wody, tak by ominąć radary i trafić w burty okrętu.
Każdy dowódca wiedział, że w realnym starciu taki atak oznaczałby katastrofę. Sekundy dzieliły statek od unicestwienia. Na mostku panowała cisza, przerywana tylko komunikatami z radarów. Sygnały ostrzegawcze rozdzierały powietrze, a operatorzy wiedzieli, że od ich reakcji zależy wynik próby. Wtedy wieża Super Rapid obróciła się błyskawicznie, system Strales przejął kontrolę, a z lufy zaczęły wyskakiwać kolejne darty. Ich trajektorie wyglądały jak taniec drapieżników. Każdy pocisk skręcał, zmieniał kierunek i ścigał rakietę przeciwnika, która leciała z prędkością setek kilometrów na godzinę. Pierwsza eksplozja nastąpiła na odległości pięciu i pół tysiąca metrów. Druga rakieta zniknęła w obłoku ognia kilkaset metrów dalej. Trzecia próbowała zmienić kurs, ale DART dopadł ją od boku. Czwarta była najgroźniejsza. Nadleciała z kąta dziewięćdziesięciu stopni, jakby chciała prześlizgnąć się poza sektor ognia. Ale Super Rapid obrócił się w ostatniej chwili i otworzył ogień. Sekundę później na niebie pojawił się kolejny płomień, a wszystkie cztery zagrożenia przestały istnieć, zanim zbliżyły się na mniej niż kilometr. Obserwatorzy z innych flot nie dowierzali. Niewielka armata siedemdziesiąt sześć milimetrów zainstalowana na okręcie średniej wielkości udowodniła, że potrafi przebić się przez scenariusz, który miał zniszczyć nawet najpotężniejsze jednostki. Raporty mówiły jasno. Czas reakcji od zimnego startu wynosił mniej niż dziesięć sekund. To była tarcza, która działała natychmiast i bezbłędnie. Świat zdał sobie sprawę, że Super Rapid nie jest już tylko bronią włoską. Stał się globalnym fenomenem. Marynarki zaczęły rywalizować o kontrakty, a inżynierowie z U S A, Francji czy Japonii musieli przyznać, że Włosi stworzyli system, którego nie da się zignorować. Ale sukces na poligonach to jedno. Prawdziwy sprawdzian dopiero miał nadejść, kiedy armata Oto Melara trafiła do flot sześćdziesięciu państw i stanęła na pokładach w realnych misjach, patrolach i operacjach. Kiedy kurz po testach opadł, rozpoczęła się prawdziwa gorączka zakupów. Super Rapid nie był już tylko dumą włoskiej marynarki. Stał się towarem pożądanym przez flotę na każdym kontynencie. Od Europy po Azję, od Australii po Amerykę Południową, w sumie sześćdziesiąt państw zdecydowało się wprowadzić tę armatę na swoje okręty. To był wynik, którego nie osiągnął żaden inny system artyleryjski tej klasy. Francja, choć miała własne stu milimetrowe działa, wybrała włoski system dla fregat typu Horizon i Frem, bo Super Rapid okazał się szybszy i bardziej uniwersalny. Japonia rozpoczęła licencyjną produkcję w zakładach Japan Steel Works, Hiszpania i Indie poszły tą samą drogą, a w Stanach Zjednoczonych pod nazwą Mark siedemdziesiąt pięć armata trafiła na okręty marynarki. To był szok. Kraj, który zawsze stawiał na własne rozwiązania, tym razem przyjął włoski produkt, uznając go za bezkonkurencyjny. Ale Amerykanie pozostali ostrożni.
O ile Compact, czyli Mark siedemdziesiąt pięć, wszedł do szerokiego użycia, o tyle wersji Super Rapid nie zdecydowali się zamówić. Oficjalnie mówili, że stawiają na swoje pięćdziesięciosiedmiomilimetrowe działa Mark sto dziesięć. Nieoficjalnie jednak wiadomo było, że obawiali się zbyt dużej przewagi włoskiego rozwiązania nad ich własnymi projektami. To była gra prestiżu, w której broń stała się narzędziem polityki. Włosi tymczasem triumfowali. W ciągu zaledwie kilku dekad ich dzieło stało się najczęściej eksportowaną armatą morską średniego kalibru. Żaden inny producent nie mógł pochwalić się takim zasięgiem i takim zaufaniem ze strony marynarek. Od zimnych wód Skandynawii po gorące rejony Azji Południowo-Wschodniej Super Rapid dowodził, że potrafi działać wszędzie, niezależnie od klimatu czy specyfiki misji. Ale za sukcesem kryła się też inna strona. Kontrakty warte setki milionów dolarów oznaczały rywalizację, w której każde państwo chciało mieć dostęp do najnowszych wersji. Oto Melara musiała balansować między polityką a biznesem, sprzedając broń jednocześnie sojusznikom NATO i państwom z innych bloków. To sprawiało, że Super Rapid stawał się nie tylko systemem uzbrojenia, ale także kartą przetargową w geopolitycznej grze. A jednak prawdziwe pytanie brzmiało, czy ta armata, mimo globalnego sukcesu, wytrzyma próbę czasu. Technologia szła do przodu, rakiety stawały się coraz szybsze, a systemy obrony coraz bardziej złożone. Czy Super Rapid mógł dalej utrzymać swoją pozycję na szczycie? Odpowiedź miała nadejść wraz z dziewiątą odsłoną tej historii. Mijały dekady, a Super Rapid wciąż pozostawał na szczycie. W czasach, gdy wiele systemów artyleryjskich trafiało do muzeów, włoska armata nadal strzegła okrętów sześćdziesięciu flot. Jej największą siłą była gotowość. Od zimnego startu do pierwszego strzału mijało zaledwie dziesięć sekund. Magazyn działał niezależnie od wieży, dzięki czemu można było błyskawicznie zmieniać typy pocisków bez przerywania ognia. Obsługa była minimalna. Wystarczył jeden operator w centrum dowodzenia, a cała wieża sterowana była elektrycznie. To dawało przewagę nie tylko bojową, ale też logistyczną. Mniej ludzi, mniejsze ryzyko błędów, krótszy czas reakcji. Marynarze mówili, że Super Rapid to broń, która śpi z otwartymi oczami, zawsze gotowa, zawsze szybka. Dzięki temu armata zyskała status legendy. Nawet po pięćdziesięciu latach od pierwszych testów nikt nie odważył się nazwać jej przestarzałą. Wręcz przeciwnie, nowe wersje i modernizacje sprawiały, że stawała się coraz bardziej śmiercionośna. Ale to właśnie ostatnia dekada pokazała, że Super Rapid ma jeszcze jedną kartę do zagrania. Dziś, ponad pół wieku od pierwszych strzałów kompakta, Super Rapid wciąż broni mórz.
Jej obecność na setkach okrętów to dowód, że Włosi stworzyli broń ponadczasową. Cena od półtora do dwóch milionów dolarów za system nie odstrasza klientów, bo w zamian dostają uzbrojenie, które potrafi samodzielnie powstrzymać atak kilku rakiet, a przy tym działa w każdych warunkach pogodowych i klimatycznych. Modernizacje sprawiły, że Super Rapid może dziś strzelać amunicją kierowaną, przeciwpancerną, przedfragmentacyjną i dalekiego zasięgu. W zależności od potrzeb instalowana jest w standardowej wieży, lekkiej Sovraponte albo w wersji stealth ukrytej pod specjalną kopułą zmniejszającą odbicie radarowe. To sprawia, że przeciwnik często nie wie, czy patrzy na zwykłą nadbudówkę, czy na śmiertelnie groźny system obronny. Floty świata dostosowują ją do własnych wymagań. Dla jednych to obrona przed rakietami, dla innych narzędzie walki z szybkimi łodziami szturmowymi, a dla jeszcze innych wsparcie ogniowe podczas operacji na lądzie. Amerykanie używają jej pod nazwą Mark siedemdziesiąt pięć. Japończycy produkują własne wersje, a w Europie Super Rapid stała się niemal standardem. Marynarze podkreślają, że najważniejszą cechą jest niezawodność. Nawet po latach intensywnej służby system działa tak samo szybko jak w dniu instalacji. To dlatego wielu z nich mówi o tej armacie jako o starym żołnierzu, który nigdy się nie starzeje. I właśnie tu kryje się największa tajemnica. Super Rapid nie kończy swojej historii. Każda nowa modernizacja udowadnia, że włoski projekt z lat sześćdziesiątych wciąż może rywalizować z najnowszymi systemami rakietowymi. To nie jest relikt zimnej wojny. To żywa legenda, która nadal pisze swoją opowieść na morzach całego świata. Jeśli spodobała Ci się ta historia, zostaw lajka, komentarz i zasubskrybuj kanał, bo już wkrótce opowiemy o kolejnych morskich potworach, które zmieniły bieg historii.